Ponad dziewiętnaście milionów złotych samorząd województwa wielkopolskiego przeznaczył na budowę oraz przebudowę dróg dojazdowych do gruntów rolnych w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Wsparcie z budżetu województwa wielkopolskiego umożliwi wykonanie koniecznych i niezbędnych prac na drogach, po których poruszają się maszyny rolnicze. Podobnie jak w latach ubiegłych, w ramach Funduszu Ochrony Gruntów Rolnych powstaną w gminie Rydzyna kolejne odcinki dróg. Całość inwestycji wyniesie ponad dziewięćset tysięcy złotych. Środki pozyskane to trzysta tysięcy złotych w ramach programu przebudowy dróg dojazdowych do gruntów rolnych. Drogi powstaną w miejscowościach Kaczkowo, Moraczewo, Przybiń, Jabłonna, Dąbcze, Tarnowa Łąka.